Od lat fundusze europejskie wspierają rozwój Małopolski. Dziś są one szczególnie ważne dla naszego regionu. Dlatego na walkę z gospodarczymi skutkami pandemii przeznaczono aż siedemset czterdzieści pięć milionów złotych w ramach funduszowego pakietu rozwoju Małopolskiej Tarczy Antykryzysowej. Ponad pół miliarda trafiło do Kolei Małopolskich na zakup nowoczesnych pociągów. Na przestrzeni niespełna pięciu lat przewiozły one ponad dwadzieścia milionów pasażerów. Praktycznie w każdym zakątku województwa dzięki funduszom europejskim są realizowane inwestycje, które pobudzają małopolską gospodarkę, a co za tym idzie minimalizują negatywne skutki pandemii i przez kolejne lata będą służyć mieszkańcom. Funduszowy pakiet rozwoju, który realizuje Małopolska, to także środki przeznaczone między innymi na rewitalizację centrów małopolskich miast, odnowę i renowację zabytków takich jak Bazylika Świętej Małgorzaty w Nowym Sączu, budowę i modernizację szkół, przykładem jest szkoła w Wierzchosławicach, rozbudowana na potrzeby specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego, rewitalizację parków i terenów zielonych, a także nowe przestrzenie aktywności i integracji społecznej, takie jak biblioteka i dom seniora w Chełmku. W sumie dzięki środkom unijnym w małopolskich miejscowościach zrealizowano aż dwieście trzydzieści projektów, dzięki którym staną się one jeszcze bardziej atrakcyjne dla inwestorów, turystów i samych mieszkańców.
W ramach Małopolskiej Tarczy Antykryzysowej Pakiet Rozwoju jest realizowany projekt pod nazwą Małopolska Cel Podróży, abyśmy również mogli pokazać potencjał turystyczny, ale przede wszystkim po to, żeby ponownie do naszego pięknego województwa przyciągnąć turystów. Wszystkie te inwestycje przeciwdziałają skutkom pandemii. Ważne jest to, aby nasi małopolscy przedsiębiorcy mieli pracę.